Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to są klocki, które mają znaczenie. I próbujemy przechodzić kolejną lokalizację, lokację, mapę, planszę, nie wiem jak to się nazywa, nie, planszę, tak mi ktoś mi kiedyś powiedział, to są w, w, w innych grach. Eee, jakby to, a, spróbuję w ten sposób, dobra, to muszę zanim tam zaskoczę. Ostatnio przeszliśmy tylko dwie lokalizacje, bo przeszło mi dość kiepsko, poszło mi dość kiepsko, ale miejmy nadzieję, że tym razem osiągnę większy sukces. Pytanie brzmi, gdzie mam teraz skoczyć? I chyba to popsułem. Albo nie, bo tam jest, widzę, piaskowy, to mogę do góry wskoczyć. Dobra, zrobię w ten sposób. Oj, oj, oj. Jeszcze raz. Świetnie. Dobra, wiercimy tu. Wiercimy tu. Zobaczymy, co tutaj wypadnie. Tu wypadnie w ten sposób. Więc zróbmy tak, że tu pias... Ojej! Tu piaskowy. Tu żelazny. Tu żelazny. No kurczę. Jeszcze raz. Tu piaskowy. Tu żelazny, tu żelazny. A tu piaskowy. W ten sposób stracę tylko dwa klocki zamiast czterech. A i tak muszę na to zepchnąć lód, jak widzimy. O. O, a tutaj i tak muszę... Dobra. To tak. Dwa żelazne, piaskowy i drewniany. Tak na wszelki wypadek, bo ten piaskowy może się przydać, cholera wie. Dobra. Czyli co teraz miałem ułożyć tutaj ten z czterech. Dobra, i wysadzić to w powietrze. No okej, to ma pewien sens. I lecimy dalej. O, i zostały mi tylko dwa klocki. Co ja teraz zrobię? O, patrzcie, jeszcze popełnił błąd jednak gdzieś po drodze. I chyba nawet wiem gdzie. Miałem sobie inaczej przygotować tamto wierco-, wierconko. Już nawet wiem, które. No cóż. Miejmy nadzieję, że zaraz się poprawimy. Jeszcze raz wiercimy tu. Tu trzeba zrobić taką kładkę, specjalnie to jest wycelowane. Tu trzeba przebiec. Ten klocek przepchnąć. Tu ułożyć wejście. Tu wywiercić piach. Tu też. Tu wywiercić, no. Żelazo. Teraz tak. Piach, żelazo, żelazo i piach. Dobra. Ojej. No.
O, i tu popełniłem błąd. Bo tu powinienem zacząć żelazo tak. Żelazo, żelazo, piach i piach. I teraz jak przepchnę lód, to będę mógł piach znowu sobie podnieść. O, widzicie? I w ten sposób będę miał dwa klocki więcej, te dwa, których mi przed chwilą zabrakło. Dobra. Dobra, trzy drewienka i piacha, co? Detonacja. Teraz tu muszę wskoczyć. Raz, dwa, trzy. O! Aha, no dobra, no. Raz, dwa, trzy, cztery, tak? No dobra, no. A, patrzcie, jakie cwaniactwo. To jest tak zrobione, żeby, że tego nie przewiertam. No dobra, już nie przewiertam, jejku, czemu ja tak mówię? Czy w ogóle znam się może ja tak powtarzam ciągle, bo podświadomie wiem, że istnieje takie określenie. O, nowy upgrade, uhu! Yy. O. Mam znaleźć teraz rudę żelaza i rudę miedzi. Czyli prawie jak w Minecrafcie, z tą różnicą, że tam jest ruda złota, a nie miedzi, ale kolorystycznie wygląda tak samo. O, tu jest miedź i złoto. Znaczy miedź i żelazo, co ja gadam. Widzicie, za dużo Minecrafta. Tu jest miedź żelaza, miedź, ruda, <laughs> miedź żelaza, albo miedź miedzi, tak, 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 dobra, Zygfryd. Ty i te twoje pomysły. Ruda miedzi, którą, którą przypuszczam, że niedługo będę mógł w jakiś sposób pochłaniać, albo coś takiego. Dobra, czy ja to przeskoczę w ten sposób? Nie. Jak ja się tam mam do diaska dostać? Może z góry będę musiał zaskoczyć? Spróbujmy. Skacz, te robociku. Ło, i doskoczyłem. Uhu, sukces. Dobra, jest więcej miedzi. Po co mi ona? Nie mam pojęcia. Ale zobacz, znaczy po co to wiem w sumie, do e, ulepszenia, no ale zobaczymy, co z tego ulepszenia nam wyjdzie. Dobra, drewienko. W ten sposób, o. To wszystko będę mógł wtedy odzyskać. A to też się przecież dla nas liczy. Tym bardziej, że widzę już tutaj, że będę musiał zrobić... Oj, tylko nie, nie zmarnować złych surowców. Czy zasobów. Dobra, drewienko. I kawałek piachu, świetnie. Ojej. Dobra, kostka lodu. Aha, dobra, już widzę, że następna będzie również potrzebna. Tylko że jeszcze nie teraz, bo ją źle zepchnę i wtedy będzie lipa.
<laughs> Dobra, już wiem jak. Więc tak, tu piach, bo nie będzie mi potrzebny. Tu też piach, tylko że zaraz go odzyskam i to też za chwilę odzyskam. Dobra. W ten sposób wiercimy, wiercimy, wiercimy. Teraz to spadnie na dół ten lód. I Zygfryd, jesteś geniuszem. Ahahaha. Patrzcie, ten lód jedzie szybciej niż ja biegnę. Uuu, tylko że go dobiegam, doganiam, dobiegam. <laughs> Jak jest już na skraju przepaści. Dobra. Tu jest kolejny zestaw klocuszków. Jeszcze kawałek miedzi, jeszcze kawałek żelaza. Ale mało tego mam, kurczę. Czyli tam jeszcze do góry gdzieś będę musiał się przedostać. No. Dobra. O! Patrzcie, klocki miedzi i żelaza. Czyli coś, co mi nie będzie potrzebne, więc trzeba to teraz zużyć. O, w ten sposób. Dobra. Więc trzeba jeszcze jakoś tutaj... Ale dobra, mam więcej piachu i drewna, więc tak, piach, drewno, drewno i piach. Dobra. Sam raz, żeby doskoczyć. O! Teraz tego nie rozwalać, bo sobie zepsuję zabawę. Wow. Wow! I co teraz? Hmm. Teraz jak to jest pa... <laughs> Dobra, momencik, bo ja tu nie chcę sobie zepsuć tego. Tak. I tu drewno. No tak, niech będzie drewno, dobra. Teraz tak. To przewiercić. To przewiercić. To rozwalić. To również. No dobra, jestem stratny jeden klocek piasku. Mam nadzieję, że nie będzie to dla mnie kluczową rzeczą, kluczowym elementem nie będzie ten jeden klocek piasku. No dobra, i co teraz? Nie no. Drewienko. Drewienko. Piach i piach. Tylko że jak ja tam wskoczyć mam niby? <laughs> Ale zostanie mi jeden klocek piachu, więc jakbym mógł część odzyskać. Dobra, jeśli dam drewienko, drewienko. Nie, bez sensu. Piach i piach.
A! A nie. Co ja przecież robię? Przecież ja mogę sobie w to miejsce na przykład dać żelazo, które i tak za chwilę odzyskam. No tak, mogę przecież. Więc tak, tutaj damy drewienko. Tutaj też. No kurczę, mylą mi się guziki, widzicie, ze stresu. Bo nie chcę nic źle kliknąć. Jeszcze raz. Drewienko, drewienko. Piach, nie piach. Miedź i piach. Hmm, nie powinienem tego zrobić na odwrót. A, zaraz zobaczymy. Dobra, raz kozie śmierci. Raz kozie śmierci, koza zdechła. Łe, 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 łe. Dobra. Oj, koniec czasu. Co ja teraz zrobię? No, zaczniemy od miedzi, którą mogę rozwalić. Miedź. Piach, piach, piach. Tak. Teraz wiertamy. Teraz mogę na to wskoczyć. Piach i piach. Na odwrót. Już wiem. Miedź. I miedź. I piach, i piach. Teraz te dwa piachy spadną, a tą miedź mogę odzyskać. Haha, jestem geniuszem. Uhu! Sukces! Teraz proszę napisać, Zygfrydzie, jesteśmy z ciebie dumni, że tak to rozgryzłaś. <laughs> Ja jak? Wow. Dobra, co mi to da? Zgaduję oczywiście, że jakiś upgrade związany z miedzią i żelazem, a jak to by było innego. Level up, bo, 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 bo. Moje wiertło i ciało zostało ulepszone. Aha, poprzez miedź i żelazo, tak? Mam wrażenie, że jest przedzielony teraz na pół, chociaż nie pamiętam, bo nie pamiętam, czy wcześniej też tak było, czy nie. Kurczę. No nic, tak czy siak. Możemy teraz rozwalać miedź i żelazo, czyli jest jakiś postęp. <laughs> Chciałem powiedzieć podstęp. No, a podstęp na pewno też tu jest, bo zaraz będzie coś nowego, trudnego. Tetrobot jeden jeden. No tak mi się wydaje, że się przepołowił, bo widzę, że na osiągnięciu Steama jest jakiś taki, jest jakiś taki przepołowiony symbol. Dobra, ale to już zobaczymy, co tutaj, tą zagadkę zobaczymy w następnym odcinku. To było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!